Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy rozmawiali o ostatnim dzwonku na zakup drobiu. Tak moi drodzy, to jest ostatni czas na zakup kur, to znaczy jeszcze ten cały wrzesień i październik myślę, że możemy kupować, chociaż z tym październikiem to różnie bywa, dlatego że musimy dać, tak jak Wam zawsze mówię, ten miesiąc czasu na to, żeby kurki mogły się zaklimatyzować, bo najczęściej kupujemy kurki jeszcze przed pierwszym jajkiem, szesnasty, osiemnasty tydzień, a jak sami dobrze wiecie, kura dorasta i dojrzewa i już jest taka w pełni dorosła w momencie, kiedy już te jajeczka zaczyna nieść, więc żeby do tego doprowadzić, no musi u nas trochę pożyć. Też nie wiemy, w jakich warunkach te kury do końca kupujemy, w jakich warunkach żyły wcześniej, więc po prostu czasami my nie mamy odpowiednich warunków i potem się okazuje, że kury padają, a wy mi zimą piszecie, że wykupowaliście kury, one padły, nie wiecie, co się dzieje, a tu się później okazuje, że nie mieliście odpowiednich warunków albo one były trzymane w takich warunkach, że nie pozwoliło na przetrwanie tym kurom. Także musimy doprowadzić do sytuacji, żeby zimą te kury już były na tyle dorosłe, żeby już się niosły, żeby po prostu tą zimę przetrwały, a potem będziemy dalej na wiosnę, powiedzmy, już dalej wzbogacać to swoją hodowlę. Więc co jest istotne i co jest, słuchajcie, kluczowe. Parę rzeczy. Po pierwsze, pamiętajcie o tym, żeby jeżeli planujecie teraz kupić kury, to warto by było się zastanowić oczywiście, czy macie odpowiednie warunki. Kupujemy kury, więc musimy pamiętać również o tym, gdzie te kury będziemy kupować i jak te kury kupować, więc warto jest obejrzeć odcinek, jeżeli nigdy nikt kur jeszcze nie kupował, na co zwracać uwagę wybierając drób, no i przede wszystkim jak się tym drobiem zajmować. Wystarczy Wam pięć dziesięć odcinków i naprawdę będziecie, tak szczerze mówiąc, obcykani w temacie całkowicie. Będziecie wiedzieli, z czym to się je i raczej nikt was nie e, oszuka, albo będzie bardzo mała szansa na to. Następna rzecz, dlaczego, słuchajcie, ja uważam, że teraz powinniśmy kupować również kury, ponieważ teraz jeszcze są fajne ceny. Później zimą ktoś, y, mamy dwa scenariusze. Pierwszy scenariusz jest taki, że kury będą tanie, a drugi scenariusz jest taki, że kury będą drogie. Kury będą tanie, dlatego, że nie będzie już takiego popytu na nie, no i oni trochę obniżą cenę, żeby zachęcić ludzi do zakupu. To jest scenariusz numer jeden i myślę, że będzie po części ten, ponieważ faktycznie zimą trochę mniej ludzi kupuje kury, skupiamy się na innych rzeczach i tak dalej, nie rozwijamy tej hodowli. Z reguły, kiedy jest wiosna, lato, robi się na to wszystko boom. Później, ale też nie zawsze, słuchajcie, latem, bo na przykład w te wakacje boom się trochę zmniejszył na kury, już tak ludzie nie kupowali tego drobiu dużo w wakacje, potem po tych wakacjach teraz widzę, że znowu to się zaczęło i teraz sporo ludzi te kury kupuje. Druga sytuacja jest taka, że kury będą droższe, ponieważ zwiększy się jeszcze popyt zimą, a kur będzie siłą rzeczy mniej. I tutaj tej sytuacji za bardzo nie widzę, bo tych kur, słuchajcie, na rynku jest cały czas bardzo dużo, a jeżeli by się okazało, że będzie ich mało, to tak jak sami dobrze wiecie, nasi przekochani zagraniczni znajomi, czy ze wschodu, czy z zachodu nas poratują. Oczywiście mówię to tak trochę kolokwialnie i, i, z, sarka- i z sarkazmem i po prostu nam tych kur przywiozą dość sporo. Także czy jajek, czy kur na pewno mieć będziemy, więc ja to się tutaj jakichś deficytów nie spodziewam. Bardziej spodziewam się tego, że może nie być <laughs> ludzi nawet na zakup tych kur, więc może te ceny będą stały na podobnym poziomie. Czy one spadną? Raczej nie spadną, bo jeżeli, słuchajcie, powiem tak brzydko, produkcja kury do któregoś tam tygodnia przed sprzedażą kosztuje X, to ktoś nie zmniejszy tej ceny, bo po prostu musi na tym zarobić, więc na pewno ta cena nie spadnie, a sami dobrze wiecie, że koszty też teraz nie spadły. Natomiast samą ceną, tak jak wam powiedziałem, przy wyborze kur bym się nie sugerował, bo można się naprawdę na tym przejechać. Zapłacicie pięć złotych mniej, okaże się, że kupiliście z jakiegoś lewego źródła i wam wszystkie kury padły i zaoszczędziliście czterdzieści złotych, a potem musieliście jeszcze wydać pięćset i tak naprawdę, żeby kupić nowo, nowe stado i tak naprawdę na tym w żaden sposób nie wyszliście na plus. Także tutaj no, zastanowiłbym się dwa razy, czy warto. Moim zdaniem nie warto i warto po prostu kupować w odpowiednich miejscach i wiedzieć, co się kupuje i jak się kupuje, żeby się właśnie nie dać oszukać. Więc to jest punkt kolejny i teraz punkt kolejny, słuchajcie, to jest oczywiście zadbanie o to, że każdy z nas też w miarę, no, kupując cokolwiek, kieruje się emocjami, także fajnie by było, jeżeli kupujecie swoje pierwsze kury, wybrać się z kimś, chociaż kto chociaż trochę się na tym zna i nie podchodzi tak emocjonalnie do tego, ponieważ później może okazać się, że kupiliście tyle tych kur, a połowa wam w ogóle, no tak nazwijmy to, nie była potrzebna, albo nie macie gdzie tego trzymać, nie macie teraz co z tym zrobić, macie problem, musicie powiększać kurnik, wybieg, coś tam, coś tam. Jeszcze jeżeli oczywiście możecie, to tam nic się nie dzieje, ale jeżeli nie możecie powiększyć, bo macie tylko tyle działki, czy budynku, czy czegoś, no to wtedy może być już problem większy. Także warto zwracać, słuchajcie, na to uwagę, żeby się nie e, przejechać. E, to też nie jest tak, chcę powiedzieć i zdementować, że ja was teraz straszę, że kupujcie teraz, bo później będzie problem. Słuchajcie, dla mnie możecie kupować przez cały rok, ja wam mówię, co jest dobre dla mnie i co się będzie sprawdzało u was. Natomiast oczywiście nie ma przymusu, nikt mnie nie musi słuchać, każdy niech robi to, co uważa i niech wydaje swoje pieniądze tam, gdzie chce. Jeżeli chodzi o kolejną kwestię związaną z drobiem, to oczywiście każdy z nas powinien zastanowić się nad tym, czy taka sprawa właśnie związana z kurami będzie opłacalna, szczególnie zimą. Moim zdaniem będzie mniej opłacalna, ponieważ tak jak mówię, nie każdy będzie miał warunki, żeby te kury trzymać, a jeżeli już ktoś warunki jakiekolwiek będzie miał, no to wtedy musi zastanowić się nad tym, czy te warunki, które on da kurkom, czy one po prostu również będą dla niego odpowiednie do tego, żeby te kurki trzymał. To znaczy, jeżeli będziecie mieli kurek dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt, ale nie macie odpowiednich warunków, kupicie kury zimą, to po prostu one wam mogą paść. <clears throat> Jeżeli kupicie latem, no to jest duża szansa, czy, czy też na wiosnę, czy nawet może jeszcze jesienią, jest szansa, że te kurki wam przetrwają. To dlatego tak ważne jest, żeby kury kupować szczególnie właśnie w e, miesiącach, kiedy jeszcze jest ciepło, żeby one się przyzwyczaiły. Trochę się nagadałem, natomiast ten odcinek jest dla Was taki, myślę, no informacyjny, żebyście o tym pamiętali, żeby Wam trochę przypomnieć, że jeżeli ktoś chce kupować kury, to prawie, słuchajcie, jest teraz ostatni dzwonek. Oczywiście fermy, inne instytucje będą się reklamowały przez cały rok, bo z tego żyją, ale jeżeli chodzi o Was jako małych producentów, małych hodowców, chcecie kupić kurki dla siebie, to warto by było teraz właśnie się tym zająć, o tym pomyśleć, żeby potem nie być jakimś tam bardzo rozczarowanym, nie łudzić się, bo to też ważny punkt, o czym nie wspomniałem, że ta cena spadnie później. Ona raczej, słuchajcie, zimą po prostu nie spadnie, szczególnie jeśli chodzi o drób. Zresztą widzicie, co się dzieje z innymi cenami, na przykład w sklepach. Ktoś idzie i te same produkty mógł kupić kiedyś za sto złotych, a teraz musi wydać sto pięćdziesiąt złotych na przykład na te same produkty. I tak jest ze wszystkim. Nie mówimy to tylko o produktach spożywczych, zresztą czy w budowlance, czy nawet jeżeli idziecie do salonu, gdzie ostatnio, powiem wam, też byłem, oglądałem auta. Samochód, słuchajcie, który kosztował dziewięćdziesiąt czy sto tysięcy, teraz już kosztuje sto dwadzieścia tysięcy, a też czasami czekanie na taki samochód to jest dość dużo czasu i też nie mówię, bo sto dwadzieścia tysięcy na samochód nowy to nie jest jakoś dużo, słuchajcie. E, więc y, tak myślę i to jeszcze w takiej wersji no, podstawowej, bo wiadomo, że jeżeli chcemy jakąś tam lepszą wersję, to musimy zapłacić i sto pięćdziesiąt tysięcy czasami za taką furę, jak nie więcej. No ale tu już mówię o zupełnie innych przypadkach. Natomiast no, to się sprowadza do wszystkiego. Ok, więc wielkie dzięki. <clears throat> Trzymajcie się, moi drodzy. Widzimy się w kolejnym odcinku. No i pamiętajcie o tym, co wam w tym odcinku powiedziałem, bo to na pewno wam pomoże. Trzymajcie się, do zobaczenia. Hej.